Obcy dwa, decydujące starcie, Alan Dean Foster, wydawnictwo Vesper. Czytałem wcześniej zbeletryzowany scenariusz pierwszego Aliena i serio był klimat. Teraz pora na kontynuację. Ripley dryfuje w kosmosie z kotem, budzi się po pięćdziesięciu latach i klasyka cyk biurokracja. Traci licencję, ale zaraz trafia z powrotem na planetę, gdzie ostatnio kolega dostał obcego w brzuch. Kolonia ludzi znika bez śladu, więc Ripley mówi: elo, zbieramy ekipę Marines i wracamy. No i kurwa znowu musi wszystko sama ogarniać. Książka jest wierna filmowi, ale przez to, że to jednak widowisko akcji, czytało mi się to gorzej niż część pierwszą. Klimat filmu nie do końca daje się przelać na papier. Ale na plus, niski próg wejścia, brak dziwacznych nazw i filozofii science fiction. To po prostu horror akcji. Dla fanów jak najbardziej, dla niedzielnych czytaczy niekoniecznie. Zostaw suba i trzymaj się.